Witam Was wszystkich serdecznie na pierwszym odcinku. Takim trochę taki można powiedzieć, że to jest zapowiedziowy, co będzie na tym kanale i wszystko inne. I mam na imię Wojtek, uwielbiam grać na pianinie. Tym oto pianinie, cyfrowym pianinie, bo nie ma innego. Może coś zagram? Widać mnie? Widać. O! Umiem tam zagrać dużo. I jeszcze dużo więcej. Umiem zagrać dużo więcej. Więc zagram Mozarta. Coś takiego tam było. Umiem tam całe zagrać. To była Mozarta Sonatina chyba. A, nie widać mnie. Sonatina chyba C-dur? Mi się wydaje. I też malować. Będę też robił taką sztukę, nie wiem, jakieś o takie łańcuszki albo obrazy. I ogólnie sztuka, czyli malowanie, instrumenty i chciałbym kiedyś rzeźbić. Może się kiedyś uda, ale to nie wiem, czy na kanale, czy tak samemu. Kiedyś pieczątki nawet robiłem. No i co jeszcze takiego? Ogólnie o sztuce będzie ten kanał, ale i może czasem Minecraft. Może, tak jak powiedziałem już wcześniej. Może. I no nie do końca wiem, czy to się uda. I ten. I w sumie fajnie by było, gdybyście dali jakąś subskrypcję czy łapkę w górę. Gdy już będzie więcej subskrypcji, będę wiedział, że mam paru widzów, no to myślę, że będą jakieś live'y robione, więc no, wiecie pewnie. Co nie? O, co nie, Czarek?
No widzicie, on też się zgadza. I no to co? W sumie tyle z tego. No to ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach.